Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i dzisiaj rozpocznę taką nową serię. Nie wiem w sumie, czy to będzie seria, nagram na razie jeden odcinek, potem dacie znać, czy Wam się spodobało. Jeżeli tak, no to możemy później to kontynuować. Chodzi o to, że będę sobie oglądał różne materiały w internecie i postaram się je na bieżąco komentować, także będziecie widzieli to, co ja widzę na ekranie i będziecie też widzieli moją reakcję tutaj w rogu. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to słyszałem ostatnio o aktywności w internecie pewnej pary. Chodzi o małżeństwo Wilkoszów, czy Wilkoszy, no mniejsza z tym. Chodzi o Karola Wilkosza i jego żonę. Oboje są związani z partią Korwin, no i słyszałem tam różne rzeczy, że nagrywają różne materiały. Mówiła mi o tym głównie moja żona, ale też parę innych osób w internecie sygnalizowała ten problem, że ta żona tego Karola Wilkosza podszywa się pod chrześcijankę, będąc mormonką, w rzeczywistości on też jest mormonem, ale też no, jakieś tam <laughs> podobno śmieszne filmiki nagrywają na YouTubach, gdzie pokazują życie e, tradwife'a, czy coś takiego, e, jak, jak żyje Tradwife, jak, jak wygląda małżeństwo i że to podobno karykaturalnie wygląda. I też słyszałem, że ten Karol nagrał jakiś filmik o konserwatyzmie i też bym chciał to skomentować. Także wejdźmy sobie na YouTube'a i zobaczymy, co, co tam mamy. E, dobrze. Zobaczmy najpierw Karol Wilkosz. Mhm, okej. Konserwatyzm to nie ultrakatolicyzm, Godek, Bąkiewicza czy Ordo Iuris. Karol Wilkosz. No dobra, zobaczmy sobie. Okej.
Czy wy naprawdę uważacie, że w Polsce konserwatyzm musi się równać z ultrakatolicyzmem? Czy wy naprawdę uważacie, że tradycjonalizm, ultrakatolicyzm, który reprezentuje Ordo Iuris, Kaja Godek czy Robert Bąkiewicz, ma definiować, czym jest konserwatyzm? Mówię temu stanowcze nie. Nie macie
Okej. Jedna rzecz. On tutaj wymienia kilka nazwisk. Wymienia Kaję Godek, wymienia, no, wymienia Ordo Iuris, wymienia też Roberta Bąkiewicza i teraz y, trzeba się odnieść do jednej rzeczy. Konserwatyzm to jest pewna idea, która polega na konserwowaniu czegoś, czy jakiegoś etapu w historii, czy jakiegoś systemu politycznego i tak dalej. Większość konserwatystów to są osoby, które się odwołują do systemu z dziewiętnastego wieku lub sprzed dziewiętnastego wieku, e, sprzed czasów rewolucji francuskiej. Najczęściej chodzi właśnie o monarchię. Natomiast no, konserwatystą, jak pokazuje najnowsza historia, może być tak naprawdę każdy, bo no, wielu konserwatystów w Wielkiej Brytanii chce na przykład konserwować aktualny stan rzeczy i popierają L G B T i jakieś inne tego typu ideologie. E, tutaj jakby trzeba odróżnić dwie rzeczy. Konserwatyzm jako doktryna polityczna i konserwatyzm jako zbiór, taki, jako takie powiedzmy potoczne określenie pewnego zbioru poglądów, poglądów tradycyjnych. I teraz, jeżeli chodzi o ten konserwatyzm jako doktryna polityczna, no to oczywiście wszystkie te osoby, które przed chwilą wymieniłem i wszystkie te, powiedzmy, idee, które wymieniłem, się do tego konserwatyzmu zaliczają. Można być konserwatystą i chcieć zachować, nie wiem, dziewiętnastowieczny kapitalizm. Można być konserwatystą i chcieć powrócić do monarchii sprzed czasów rewolucji francuskiej, ale można też być konserwatystą i chcieć za, zakonserwować jakby aktualny stan rzeczy, czyli być tak zwanym neokonserwatystą. Można być konserwatystą tak naprawdę we wszystkim i tutaj to nie jest skonkretyzowane, na czym polega ta konkretna doktryna polityczna. Byli różni twórcy konserwatywni, polskich praktycznie nie było, więc ta idea w Polsce w ogóle nie jest tak naprawdę określona. Natomiast, no mówię, konserwatyzm jest tak szerokim pojęciem, że pod to można podpiąć prawie wszystko i różne przykłady tego na świecie można podać. Natomiast trzeba odróżnić dwie rzeczy. Ten konserwatyzm, jeżeli chodzi o poglądy społeczne, no to też jest wrzucenie do jednego worka pewnej grupy poglądów osób, które wyznają wartości tradycyjne. Czyli takich, które na przykład no, nie popierają aborcji, nie popierają L G B T, nie popierają różnych liberalnych rozwiązań, rozwodów na przykład, są zwolennikami zazwyczaj państwa tradycyjnego z dużym wpływem religii i tak dalej. No to też możemy nazwać konserwatyzmem, tylko to jest konserwatyzm jako zbiór poglądów, taka potoczna nazwa konserwatyzm w tym wypadku. A jako doktryna polityczna, no to to jest to, co mówiłem wcześniej. I teraz on wymienił tutaj Kaję Godek, Roberta Bąkiewicza w jednym rzędzie. I teraz trzeba pamiętać, że Robert Bąkiewicz jest nacjonalistą, a nacjonalizm to jest w Polsce idea, która jest dosyć określona, jeżeli chodzi o jej sposoby działania. Oczywiście wśród nacjonalistów są osoby o bardzo różnych poglądach, natomiast no, sposoby działania nacjonalizmu i generalnie takie pryncypia nacjonalizmu są dosyć ściśle określone. Tutaj zawsze chodzi przede wszystkim o dobro narodu. I teraz no, oczywiście mieliśmy w Polsce różnych nacjonalistów, byli nacjonaliści katoliccy, niekatoliccy, nawet pogańscy. Natomiast zawsze tym spoiwem, które spaja wszystkich nacjonalistów, jest to, że oni dążą do interesu narodowego. Interes narodowy jest najbardziej istotną rzeczą w polityce. Jest to bardziej określona idea niż konserwatyzm, no i jest też bardzo dużo dzieł nacjonalistycznych w Polsce, od Romana Dmowskiego, przez Adama Doboszyńskiego, mamy dzieła nawet późniejsze Bolesława Piaseckiego, ale też Jana Mosdorfa. No tak naprawdę można tu dużo wymieniać. Oni jakby w bardzo dobry sposób określają, nakreślają ramy działania dla nacjonalisty i też przekazują nam, że jakby ta idea jest płynna, więc powinna się dostosować zawsze do, do realiów. Także nacjonalizm jest zupełnie inną ideą niż konserwatyzm. Konserwatyzm jest to tak naprawdę bliżej nieokreślona idea, do której można podpiąć tak naprawdę wszystko, bo konserwatystą określa się zarówno Trump, konserwatyści brytyjscy popierający L G B T, ale też, nie wiem, ludzie od Korwina, którzy popierają dziewiętnastowieczny kapitalizm, czy w ogóle jakąś tam wersję kapitalizmu yy, i dążą do jakiegoś tam powrotu monarchii. Są to też osoby, które popierają monarchię sprzed Ludwika, sprzed yy, czasów rewolucji francuskiej, czyli sprzed yy, egzekucji Ludwika szesnastego i tak dalej. Także ten konserwatyzm nie jest ściśle określony. Nacjonalizm to jest po prostu e, Doktryna polegająca na tym, że dbamy na pierwszym miejscu o interes narodowy. Także tutaj trzeba rozróżnić, że są nacjonaliści i konserwatyści. Na pewno Robert Bąkiewicz należy do nacjonalistów, przynajmniej tak się określa. Czy jest nacjonalistą, to już kwestia dyskusyjna. Natomiast no, on należy raczej do grupy nacjonalistów, a Kaja Godek, nie wiem, jakie są jej poglądy, no pewnie w tym ujęciu, powiedzmy, poglądów społecznych, no to by miała konserwatywne, tak? Natomiast czy ona wyznaje konserwatyzm jako doktrynę polityczną, tego, tego nie wiem. Dobrze, zobaczmy dalej.
Macie na to monopolu. Widziałem, jaką burzę wywołał mój prosty wpis na Twitterze o tym, że antykoncepcja jest okej. Czasami rozwód jest najlepszym wyjściem dla współmałżonków i dla dzieci. Aborcja może być dozwolona i powinna być dozwolona w takich przypadkach jak na przykład gwałt czy wady letalne. Także religia nie powinna być nauczana w szkołach publicznych za publiczne pieniądze.
Okej. No dobra, no to tutaj już zaczął jakby wykładać, co, czym dla niego jest konserwatyzm. I tak jak mówiłem wcześniej, konserwatyzm nie ma jakichś określonych ram. On może być konserwatystą i chcieć zachowywać pewne rzeczy, które są aktualnie i być aktualnym konserwatystą, neokonserwatystą. Tutaj wymienił e, takie rzeczy jak, z tego co pamiętam, antykoncepcja, rozwody e, i nauka religii. Tak naprawdę te postulaty to są postulaty typowo liberalne. Czy to partia Korwin, czy to partia Razem, czy inne partie liberalne, tak naprawdę popierają dokładnie te same postulaty. I tutaj jakby Karol Wilkosz niczym się nie odróżnia od partii Razem, czy, czy innych partii liberalnych. Także tutaj nie ma nic odkrywczego, natomiast no, uważa się za konserwatystę, po prostu jest neokonserwatystą, czyli tak ja tak go przynajmniej określam, czyli osobą, która próbuje zakonserwować pewne rzeczy aktualnie obowiązujące.
Także Kościół katolicki nie powinien mieć przywilejów lub dodatkowego finansowania. Powinien być wolny rynek w kwestiach wiary. Czy to was oburza? Uważacie, że to jest jakieś rewolucyjne pomysły?
No tak, wolny rynek w kwestiach wiary, czy tam religii, nie wiem, jakiego tam słowa użył. Generalnie tutaj jest jakby pomylenie pewnych rzeczy. Liberałowie bardzo często oburzają się, jak się mówi o prawdzie. Katolicy od zawsze twierdzili, że religia nie jest kwestią wyboru tego lub tego i że wszystkie religie są takie same, tylko jest kwestią prawdy lub braku prawdy. No, my katolicy uważamy generalnie, że nauka Kościoła katolickiego jest prawdą, więc w naszym życiu jakby to, co naucza Kościół, zawsze będzie mm, stanowiło prawdę obiektywną i tym się będziemy kierować. I teraz Generalnie, jeżeli katolicy popierają tego typu pogląd, no to to jest dosyć dziwna sytuacja, bo to jest pogląd wyraźnie sprzeczny z nauczaniem Kościoła, natomiast ten Karol, powiedzmy, Wilkosz nie jest katolikiem, jest mormonem, czyli no na pewno nie wyznaje wiary chrześcijańskiej, mormoni wyznają wielobóstwo. Jeżeli o to chodzi, no to wiadomo, katolicy, którzy słyszą coś takiego, to od razu powinna im się zapalić lampka, że ten, te, tego typu poglądy nie są zgodne z nauczaniem Kościoła, dlatego że Kościół określa, że istotą tego, jaką wybrać religię, jest dążenie do prawdy. I teraz rozeznaliśmy, że prawda, jeżeli rozeznaliśmy, że prawda jest w Kościele katolickim, no to wszystkie prawa powinny być stanowione zgodnie z nauką Kościoła katolickiego, czyli w zgodzie z prawdą. No i tutaj jest właśnie ta, ta różnica między liberalizmem a katolicyzmem. Liberalizm zakłada, że to, co kto sobie wybierze, no to to jest jego, a katolicyzm zakłada, że jest jedna prawda i jakby inne religie są tolerowane na zasadzie nie będziemy wchodzić w czyjeś sumienie, czyli nie będziemy na przykład, nie wiem, zabijać innowierców i tak dalej, tylko pozwolimy im, powiedzmy, na błąd, który popełniają, wybierając inną religię, natomiast nigdy nie określimy tej innej religii jako jakiegoś tam równorzędnego wyboru.
Czy wy chyba nie rozumiecie, czym jest konserwatyzm? Konserwatyzm wcale nie oznacza, że musimy się trzymać tego, co było. To jest jakieś zaściankowość, zacofanie i obawa przed nowym.
No właśnie, tu jest kwestia taka, to co mówiłem wcześniej o konserwatyzmie. Konserwatyzm faktycznie nie jest konserwowaniem czegoś, co było, natomiast może być konserwowaniem czegoś, co było, a może być też konserwowaniem tego, co jest. Nie ma tu znaczenia. Tak naprawdę on tylko potwierdza tymi słowami, że konserwatyzm to jest idea, która nie ma żadnej spójnej, że to jest idea, która nie ma żadnego spoiwa, które by ją spajało, tak? Które by wyznaczało kierunek dla każdego konserwatysty. To po prostu chodzi o konserwowanie czegoś, co dany konserwatysta uważa za słuszne.
Konserwatyzm oczywiście rozpoznaje, że powinniśmy mieć szacunek naszej historii, tradycji, wartości, powinniśmy je kultywować, ale także rozpoznaje, że wiele rzeczy, które nam przekazali nasi przodkowie, trzeba podać w weryfikacji i wiele rzeczy możemy ulepszyć. Niektórzy mówią, że to jest ewolucyjny konserwatyzm. Nie, to jest normalny konserwatyzm. Konserwatyzm, który się odnosi do wartości, do, do tradycji, ale także rozumie, że są potrzebne zmiany. I to nie oznacza, że musimy iść tam, gdzie chcą nam, żebyśmy szli postępowcy, że musimy redefiniować, czym jest małżeństwo lub wiele innych rzeczy. Chcę wam tylko pokazać, że konserwatyzm także jest czymś,
To są takie drobne różnice tak naprawdę. On tu próbuje jakby bronić jakiejś wersji swojego konserwatyzmu. No, opowiada przy tym o szacunku do tradycji, z drugiej strony też krytykując pewne rzeczy wynikające wprost z tradycji, czyli z wiary katolickiej, która była zawsze wpisana w tradycję, natomiast tam też mówił na temat tego, że pewne rzeczy trzeba poddać weryfikacji. Można się z tym zgodzić po części, natomiast czy to przynależy do idei konserwatyzmu, tego nie wiem, bo konserwatyzm nie określa się w żaden sposób konkretny, więc trudno mi powiedzieć. To jest jego wersja konserwatyzmu i tyle, co można w tej kwestii powiedzieć.
Co można debatować, na czym można dyskutować. No na przykład spójrzmy na tą antykoncepcję. Antykoncepcja przecież pomaga wielu parom lepiej planować swoje rodziny. Chcecie jej naprawdę zakazać? Mówicie, że rozwody powinny być
Znaczy tak, tutaj jeżeli chodzi o antykoncepcję, to sprawa dla katolików jest oczywista. Kościół wyraźnie potępia antykoncepcję. Jeżeli ktoś jest katolikiem, uznaje naukę Kościoła za prawdę, no to nie może w żaden sposób popierać antykoncepcji. Tutaj co do tego nie ma dyskusji, jeżeli chodzi o katolików. Natomiast jeżeli chodzi o inne osoby, no to jeżeli osoby tego typu mają takie poglądy, no to powiedzmy możemy je tolerować, natomiast jeżeli byśmy my jako katolicy doszli do władzy, wiadomo, że antykoncepcji zakażemy właśnie dlatego, że antykoncepcja jest obiektywnie zła, bo tak powiedział Kościół. Tak nauczał Jan Paweł drugi między innymi, ale też jakby tutaj jest wyraźnie, używanie antykoncepcji jest wyraźnym jakby naruszeniem głównego celu małżeństwa, czyli prokreacji, zbliżenie małżonków ma dążyć do e, poczęcia nowego życia, a jeżeli używamy antykoncepcji, no to świadomie taką możliwość zabieramy, więc występujemy przeciwko naturze, dlatego Kościół katolicki potępia antykoncepcję, ponieważ w nauczaniu Kościoła właśnie głównym celem małżeństwa jest wydanie na świat potomstwa. I jako katolicy oczywiście my tego nie będziemy popierać. On jako mormon powiedzmy może sobie popierać co tam chce, natomiast jeżeli my uznajemy za prawdę e, naukę Kościoła, no to na pewno w przestrzeni publicznej również nie będziemy popierać antykoncepcji.
także bardzo utrudnione lub nawet zakazane. Oczywiście rozwód nie powinien być czymś, co się podejmuje w pięć minut decyzją, znaczy powinien być decyzją przemyślaną, ale czasami bywa najlepszą decyzją. Czy naprawdę chcecie zakazać rozwodów? Na przykład w
No tutaj z rozwodów jest podobnie jasna sytuacja jak w przypadku antykoncepcji, może nawet jeszcze bardziej jasna, bo jak y, widzieliśmy może jakikolwiek ślub w Kościele katolickim, no to w kościele, jeżeli chodzi o przysięgę małżeńską, ślubujemy sobie wierność do śmierci. A wierność do śmierci oznacza, że no nie będziemy chcieli brać rozwodu i nie weźmiemy rozwodu, chyba że kłamiemy przed Bogiem. Jeżeli byśmy brali rozwód, no to to jest łamanie drugiego przykazania i póki, e, czyli wzywania Pana Boga, imienia Pana Boga na darmo. I jeżeli byśmy żyli w stanie, powiedzmy, rozwodu i na przykład w nowym związku do końca życia, nie wyrzekli się tego, nie powrócili do swojego prawowitego małżonka, no to niestety umieramy w stanie grzechu ciężkiego i równa się to pójście do piekła. Jeżeli myśmy zezwolili na coś takiego jako katolicy, no to oczywiście byśmy zezwolili na właśnie tego typu sytuację, czyli dali przyzwolenie na grzech w przestrzeni publicznej, a jako katolicy tego robić nie możemy.
parze, której mąż alkoholik bije żonę?
I nie rokuje, że chce się poprawić? Oczywiście, że nie. Najśmieszniejsze jest to, że organizacja
Tutaj kwestia tej bicia żony i tak dalej, no to wiadomo, są w, w Kościele katolickim jest instytucja separacji. Można oddalić w pewnych e, sytuacjach małżonka, jeżeli jest krytyczna sytuacja i co do tego też nie ma dyskusji. Natomiast nie zmienia to faktu, że sakrament małżeństwa jest sakramentem dożywotnim, więc nie da się go zerwać. I teraz pytanie, czy dobrą odpowiedzią na powiedzmy jakąś tam patologię w rodzinie jest łamanie drugiego i szóstego przykazania? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że można znaleźć inne dobre rozwiązania.
taka jak Ordo Iuris, która niedawno jeszcze debatowała nad tym, jak zakazać rozwodów, teraz sami słyszymy, że dochodzi tam do zdrad małżeńskich i oni sami, wielu z nich wnosi o rozwody.
Okej, najnowsze memy. No tutaj wytknięcie tak naprawdę hipokryzji, no wiadomo, wśród ludzi zawsze znajdą się hipokryci.
Także
Tutaj nie ma, nie będę akurat tego tematu komentował.
aborcja. Kaja Godek przekonuje nas, że tylko całkowity zakaz aborcji jest prawdziwym konserwatyzmem, że tylko taki jest właściwy. Oczywiście, że nie.
No, powtórzę jeszcze raz, że nie da się określić obiektywnie, czym jest tak naprawdę prawdziwy konserwatyzm i tyle.
Chcecie zakazać kobiecie, która została zgwałcona, aborcji? Czy wy nie rozumiecie, że jej prawo wyboru zostało pogwałcone, a zmuszanie jej do urodzenia dziecka, na które ona się nie zgodziła, nie chciała, byłoby dalszym pogwałceniem jej prawa?
No dobra, tutaj mamy takie typowe korwinizmy, czyli najważniejszy jest wybór, wolność wyboru i tak dalej. Dobro jakieś tam obiektywne czy wyższe dobro się nie liczy. Jeżeli chodzi o aborcję, no to sprawa jest oczywista. Może mamy dwie drogi. Albo uznajemy, że człowiek w momencie poczęcia jest już człowiekiem, albo uznajemy, że człowiek w pewnym momencie staje się człowiekiem. Jeżeli człowiek powstaje w momencie poczęcia, no to człowieka nie można zabić co do zasady. Niezależnie od tego, który to jest moment jego życia. I tutaj jakby jest oczywista sprawa, że niezależnie od e, przyczyn poczęcia, człowieka niewinnego zabić nie można. Kara powinna być dla gwałciciela, kara śmierci oczywiście byłaby sprawiedliwą karą, natomiast jeżeli chodzi o karę dla dziecka, które jest niewinne, no to ja nie widzę tutaj podstaw, żeby je karać śmiercią. A jeżeli nie uznajemy e, poczęcia za początek życia człowieka, no to wtedy możemy popierać sobie co chcemy. I tutaj widać, albo Karol Wilkosz ma to w ten sposób przemyślane, albo po prostu mówi od rzeczy jakieś korwinizmy. Jeżeli uznaje, że człowiek nie powstaje w momencie poczęcia, no to rozumiem, że jego filozofia pozwala na popieranie aborcji, natomiast nauka Kościoła wyraźnie na to nie pozwala.
Czy naprawdę tego chcecie? Czy nie uważacie, że było mądrzej, żeby w prawie aborcyjnym była poprawka letalna, która by powodowała, żeby lekarze nie zastanawiali się trzydzieści razy, czy ten płód obumarł, czy to już jest ratowanie życia matki? Czasami po prostu to kobieta powinna decydować, rodzina powinna decydować, co jest najlepsze. To są trudne wybory, rzadkie przypadki, ale po co je ograniczać? Ciężko
No z tego samego powodu, co powiedziałem przed chwilą, jeżeli uznajemy, że życie zaczyna się od poczęcia, no to życia ludzkiego nie można przerwać. Zwłaszcza życia niewinnego człowieka. I tyle.
napisać wszystko w prawie tak, żeby było idealnie.
Tutaj jest taki troszeczkę populistyczny tekst. Jak nie można napisać prawa, żeby było idealnie, bo prawo tworzą ludzie, ale póki tworzą je ludzie, no to popełniają błędy i tyle tak naprawdę. Prawo w pewnym sensie zawsze jest gdzieś tam dziurawe, jakieś dziury zawsze się znajdą, natomiast no, trzeba dążyć oczywiście do tego, żeby było napisane jak najlepiej, ale no jak Karol Wilkosz ma jakiś pomysł, jak napisać prawo tak, żeby było idealne, to niech napisze to prawo tak, żeby było idealne.
Także słyszę, że oburzenie, że jak to? Przecież wszyscy płacimy podatki. No tak, ale czy religia naprawdę powinna być nauczana w szkole za publiczne pieniądze? Przecież Polska to nie tylko katolicy.
Okej, i tutaj jest znowu sprowadzenie religii do kwestii, powiedzmy, wyboru czy większości, a nie kwestii prawdy lub fałszu. E, tak jak mówiłem wcześniej, katolicy uznają, że religia e, czy wybór wiary jest kwestią rozpoznania prawdy, a nie kwestią wyboru między tam jedną, drugą, a trzecią, a piątą religią. Tak jakby to był wybór między jednym, a drugim, a trzecim mlekiem w sklepie na przykład, czy jakimś innym produktem. To nie o to chodzi. E, Czy to, czy to mleko, powiedzmy, jak się napijemy, no to jedno nam będzie bardziej smakować, drugie mniej, wtedy możemy sobie zdecydować. Ale religia jest kwestią wyboru prawdy lub fałszu, czyli w naszym rozumie rozpoznajemy, że pewna, że jedna religia mówi prawdę, a druga nie. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o religię, no to tylko jedna może być prawdziwa, bo jeżeli jedna jest sprzeczna z drugą, no to dwie sprzeczne ze sobą rzeczy nie mogą być prawdziwe, zgodnie z logiką. Natomiast no tutaj jest kwestia taka, że jako katolicy my uznajemy, że wiara katolicka jest wiarą prawdziwą. I jako katolicy jesteśmy też katolikami w przestrzeni publicznej i dążymy do tego, żeby prawo było zgodnie z prawdą, którą wyznajemy, stanowione. No i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o ten temat. On sobie tego nie wyznaje, natomiast nie wiem czemu nie toleruje tego, że my jako katolicy możemy coś takiego wyznawać.
Zresztą wielu katolików nie chce, żeby religia była nauczana w szkole, tylko woleliby, żeby była nauczana jak dawniej, przy kościołach, w salkach. Czy naprawdę chcecie zmuszać
To jest jakby postulat partii Razem, dokładnie to z jednym głosem śpiewają z partią Korwin. To jest jakby rzecz oczywista, że od dłuższego czasu te partie wyraźnie wskazują, że mają bardzo podobne poglądy. Ja to widzę od bardzo dawna, natomiast coraz wyraźniej takie przykłady wychodzą na świat.
zmuszać właśnie innowierców, niewierzących i tych katolików, którzy tego nie chcą, żeby szkoła była nauczana religia? Czy to im pomaga? Tutaj już myślę, że jest łatwiej, bo wielu katolików dostrzega, że to jest zły pomysł.
Oczywiście to nie oznacza, że państwo musi być, nie może się opierać na etyce chrześcijańskiej, ani nie uczyć o chrześcijaństwie, tylko zastanówmy się, czy czasem my nie dajemy specjalnego traktowania i pewnego rodzaju przywilejów monopolu Kościołowi katolickiemu. Także przecież mówimy
Po raz kolejny powtarzam, dajemy te przywileje dlatego, że jako powiedzmy katolicy wierzymy, że właśnie Kościół katolicki jest jedyną prawdziwą religią, a prawda nie może być na równi z fałszywymi religiami. Prawda nie może być na równi z fałszem, dlatego zgodnie z naszą wiarą dajemy przywileje Kościołowi katolickiemu. I tyle. Tak jakbyśmy zrównywali, nie wiem, osoby, które twierdzą, że dwa plus dwa to jest cztery, z osobami, które twierdzą, że dwa plus dwa to jest sześć. I dawali równe prawa jednym i drugim. Jeżeli rozpoznaliśmy wiarę katolicką jako prawdziwą, jesteśmy konsekwentnymi katolikami, wyznajemy wiarę katolicką, no to również jakby w przestrzeni publicznej tę wiarę wyznajemy i to jest kwestia zaakceptowania tego, że jesteśmy katolikami. To jest jakby kolejny pokaz braku tolerancji i braku zrozumienia dla drugiej strony ze strony liberała.
powiedzmy o finansowaniu. Ojciec Rydzyk, czyli czy Kościół katolicki jako całość dostaje specjalne przywileje i pieniądze od państwa. Czy to jest wolny rynek,
Czy nie jest to do końca prawda, bo wszystkie religie mają pewne przywileje w Polsce i tutaj jakby wiadomo, że Kościół katolicki mamy fundusz kościelny, ale on jest pewnym, pewną on stanowi jakby pewną rekompensatę za straty poniesione przez Kościół katolicki w czasach komunizmu. No to jest kwestia dyskusyjna, natomiast no tak jak mówiłem, wszystkie religie tak naprawdę mają pewne, pewne przywileje w Polsce i tyle.
rynek w kwestiach wiary i wyznania? Oczywiście, że nie. I mamy prawo to krytykować. Możecie mi zarzucać, że jestem innowiercą, heretykiem, ale ja jestem po prostu członkiem innego kościoła, ale w tej kwestii, szczerze mówiąc, jest to prawa drugo albo na trzeciorzędna. Jestem konserwatystą, który chce kultywować wartości chrześcijańskie, który chce się opierać na dobrych i zdrowych tradycjach i rozpoznaje, że w niektórych rzeczach potrzebujemy nowych, lepszych rozwiązań, które zresztą zostały sprawdzone w takich krajach jak Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone. Mówiąc to, nie mam na myśli oczywiście, że trzeba
Okej, tutaj wymienił jakby za przykład kraje protestanckie, Wielka Brytania, kraj anglikański, Stany Zjednoczone jest to kraj oparty głównie na protestantyzmie, partia Korwin bardzo często właśnie odwołuje się do tych obcych nam tradycji i tutaj nie wiem, dlaczego mielibyśmy się wzorować na partiach, które są, no, na, przepraszam, na krajach, które są odległe od nas kulturowo. My jesteśmy krajem katolickim, chcemy być krajem katolickim i tutaj jakby nie widzę powodu, żeby stawiać za przykład kraje, które są protestanckie. Bo dlaczego?
Redefiniować, czym jest małżeństwo i że jestem takim konserwatystą w stylu brytyjskim, który praktycznie już się niczym nie różni od tych postępowców brytyjskich. Nie. Mówię tutaj o zdrowym konserwatyzmie, zdroworozsądkowym, który jest otwarty na debatę i który nie przyjmuje monopolizacji ultrakatolików. Więc powiedzmy śmiało,
Okej. No nie, nie, nie określił tutaj jakby czym są ci ultrakatolicy. Więc domyślam się, że to są katolicy, którzy wyznają pełnię doktryny katolickiej. Czyli w sumie katolicy. A... I tak naprawdę po raz kolejny potwierdza, że jego konserwatyzm polega na tym samym, na czym polega liberalna, pogląd, na czym polegają poglądy liberalnej lewicy w dzisiejszych czasach, czyli na otwartości, być może na innych poglądach prywatnie, ale publicznie jakby będziemy na ten temat dyskutować i podobnie robi lewica, na przykład partia Razem w Polsce.
konserwatysta może być za przyzwoleniem na antykoncepcję. Nie musi być za całkowitym zakazem aborcji. Może rozumieć, że rozwód czasami jest najlepszym wyjściem. Może być przeciwko religii w szkole i może być przeciwko specjalnym przywilejom dla Kościoła katolickiego. I nadal będzie świetnym konserwatystą. Najwyższy czas zweryfikować
Nie wiem, kto ocenia świetność konserwatysty. Natomiast dla Karola Wilkosza taki konserwatysta może być świetny i tyle, co mogę tutaj <laughs> powiedzieć. No nie wiem, jak mam to skomentować. To jest takie podsumowanie wszystkiego, co mówił wcześniej, powtórzenie dokładnie tego samego. Tak naprawdę ten filmik bardzo niewiele przekazuje treści, bo nie dowiedzieliśmy się, czym jest ten konserwatyzm, na czym polega ta otwartość i tak dalej. Nie, nie wiemy do końca, o co mu chodzi.
nasze poglądy i powiedzieć ordo iuris, Kają Godek, czy Robertowi Bąkiewiczowi, czy innym organizacjom tego typu, że nie macie monopolu na konserwatyzm.
No, tutaj taka stygmatyzacja pewnych osób faktycznie wskazuje na dużą otwartość.
Ja już dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że skłonię Was do refleksji, dyskusji. Do usłyszenia.
No, do usłyszenia. Myślę, że jeszcze się spotkamy <laughs> kiedyś w jakimś filmie. No dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o ten komentarz. No dziwny ten filmik, nie wiem, co mam powiedzieć. Tutaj ten konserwatyzm, tak jak mówię, on nie jest określony, tutaj on nie podał żadnych źródeł, na których opiera swoją ideę konserwatyzmu, opiera ją po prostu na swoich prywatnych poglądach i twierdzi, że należy je zakonserwować i że to jest jego wersja konserwatyzmu i ja się zgadzam, że konserwatyzm to jest idea, która jest nieokreślona i tak naprawdę każdy może się nazwać konserwatystą, natomiast no tutaj jest ten konserwatyzm, powiedzmy, oparty częściowo na tej, powiedzmy, religii mormonów, ale też na no, jakichś tam obcych wzorcach wziętych, tak jak on tam wymienił, z U S A czy z Wielkiej Brytanii. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się ten format podobał. Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, no możecie też nas udostępnić, bo Facebook ostatnio nam ścina zasięgi. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki i do następnego. Czołem!